Mhm.
Witam serdecznie wszystkich Wałbrzyszan, Polaków zamieszkałych w kraju za granicą. Nagrywamy tą moją wypowiedź ze względu na bezpieczeństwo moje, Grażyny Durkalec, ze Stowarzyszenia Wspierania Osób Niepełnosprawnych, Przewlekle Chorych i Wspierania Turystyki z siedzibą w Drewnicy Leśnej, jako prezesa tego stowarzyszenia, i pana Zbyszka Durkalca, który jest wiceprezesem tego stowarzyszenia. Co jest powodem? Po trzynastu latach wyszliśmy z cienia. Z cienia jako ofiary przestępstwa, którego dokonał Zarząd Gminy Wałbrzych, prezydent miasta Wałbrzycha, marszałek województwa dolnośląskiego, wojewoda dolnośląski, niektórzy radni miasta gminy Wałbrzych i niektórzy radni Sejmiku Województwa Dolnośląskiego. Od grudnia dwa tysiące, od października dwa tysiące ósmego razem z grupą aktywną lokatorów mieszkań zakładowych jako stowarzyszenie Organizacja Społeczna wpisana do Krajowego Rejestru Stowarzyszeń prowadzimy sprawę związaną z oszustwami, z krzywdą, z wyrzucaniem mieszkań, z wirtualnymi długami lokatorów mieszkań zakładowych na terenie miasta Wałbrzycha. Chodzi o, lokator, o mieszkanie zakładowe Z U K WAMAK S A. Na początku myśleliśmy, że to tylko chodzi o sprawę naruszenia prawa przy przekazaniu mieszkań zakładowych między Z U K WAMAK S A a W T B S, Wałbrzyskim Towarzystwem Budownictwa Społecznego w Wałbrzychu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Okazuje się, że mimo tego, że prezydent miasta Wałbrzycha, radni, wojewoda dolnośląski, marszałek Sejmiku Województwa Dolnośląskiego powinni przestrzegać prawa, a przede wszystkim Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej, mianowicie rozdziału drugiego artykułu pięćdziesiąty czwarty punkt pierwszy. Każdemu zapewnia się wolność wyrażania swoich poglądów oraz pozyskiwania i rozpowszechniania informacji. To jest takie bardzo ważne. Tak naprawdę prezydent miasta Wałbrzycha, Komisja Rewizyjna Rady Miejskiej Wałbrzycha, niektórzy radni nie udzielali pełnej, rzetelnej informacji. Na dzień dzisiejszy wiemy dlaczego, ponieważ jest to związane bardzo szeroko, to jest związane z wojewodą dolnośląskim, z funkcjonariuszami publicznymi, z prokuratorami, z policją, z policjantami. Dlatego właśnie przeprowadzamy ten wywiad, ponieważ Szykuje, szykanuje się mnie i jako Grażynę Durkalec, Zbyszka Durkalec, tylko po to, żebyśmy zrezygnowali, żebyśmy się bali, nie, żebyśmy nie dochodzili do prawdy. Do prawdy dochodzimy dlatego, że jest to krzywda związana nie tylko z tym, że, że dziewięć osób, które założyło Fundację Wałbrzych dwa tysiące w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, w osiemdziesięciu procentach stało się właścicielem W T B S u i przyjął majątek na tamten czas cztery miliony zero osiemdziesiąt trzy tysiące złotych. Okazuje się, że w dwa tysiące trzecim roku marszałek województwa dolnośląskiego razem z gminą Wałbrzych kolejny raz przekazali na własność lokatorów mieszkań zakładowych. Mało tego, kolejny raz y, połączono, przekazano majątek to też Towarzystwa Budownictwa Społecznego ze Świebodzic. No, na, na dzień dzisiejszy y, jest to kolejny prezent dany kosztem lokatorów mieszkań zakładowych, kosztem Skarbu Państwa dziewięciu prywatnym osobom. I tylko po to, żeby W T B S mógł otrzymywać kredyty na budownictwo mieszkaniowe, po-, połączono te dwa, dwa podmioty. Powstał całkowicie nowy podmiot. I pytanie, dlaczego w informacji publicznej podaje się, że to jest połączenie dwóch, dwóch spółek z o o, jak w rejestrze Towarzystw Budownictwa Społecznego jest wyraźnie zaznaczone, że jest to rozwiązanie, rozwiązanie T B S u. Także uchwałą Rady Miejskiej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, jak powstało Wałbrzyskie Towarzystwo Budownictwa Społecznego, to w statucie tej, tego W T B S u było jasno, wyraźnie zaznaczone, że w przypadku likwidacji W T B S u cały majątek przechodzi na własność gminy Wałbrzych. I tak naprawdę okazuje się, że pan prezydent miasta Wałbrzycha i Komisja Rewizyjna miasta Wałbrzycha miała za zadanie nie dopuszczać nas do dokumentów, żeby wszystko się przedawniło. Bo dziesięć lat, jak upłynie od, od podjęcia decyzji administracyjnej, to po prostu trzeba udowodnić zmowę. Także, a jeżeli chodzi o policję, prokuraturę, sędziów tu w Wałbrzychu i w Świdnicy, polega to na tym, że ani za każdym razem od dwutysięcznego roku wszystkie doniesienia są umarzane, nikt nie dotarł nigdy do dokumentów, nawet nie, ma, nie, nie mają wiedzy, że są dwa W T B S-y, że ten drugi W T B S otrzymywał takie ogromne dotacje, że rozporządzają ogromnym majątkiem, ale cała praca policji, prokuratury czy sędziów y, do, sprowadza się do tego, żeby wszystko odrzucić, umorzyć, a wręcz przeciwnie. Na mnie, Grażynę Durkalec, Zbyszka Durkalec, szykuje się jakieś bezpodstawne y, zarzuty. Dam przykład. W listopadzie i w październiku dwa tysiące dziewiątego, ponieważ mieliśmy tą całą informację, że jest to związane z oszustwem, Chciano wyrzucić z mieszkania bezpodstawnie panią Joannę Żmijewską, to jest Wrocławska trzydzieści dziewięć przez trzy, przy pomocy łomu i przy pomocy jakichś dziwnych ludzi. Przyjechaliśmy tam, bo prosili nas mieszkańcy, lokatorzy mieszkań zakładowych. Nie doszło do eksmisji, ta pani do dzisiaj mieszka i okazuje się, że to my mamy mieć zarzuty, że łamaliśmy prawo. A i cała praca policji, prokuratury skupia się na tym, że na przykład albo fałszuje, sfałszowaliśmy jakieś dokumenty za panią Żmijewską, albo za pana Darka Nowakowskiego, a obecnie to, co mi wiadomo, w prokuraturze rejonowej w Świdnicy jest prowadzona skarga na działanie policji Wałbrzyskiej prokuratury, więc pytanie pana prokuratora sprowadza się do tego, czy osoba, która przyszła, to to podpisywała. Także wiemy, że jest to bardzo poważna rzecz. Poza tym w sumie razem uruchomiono dwa razy procedury przekazania ogromnego majątku z krzywdą lokatorów mieszkań zakładowych, w sumie dziewięciu prywatnym osobom, które potem są zatrudnione w W T B S-ie, ich rodziny, rodziny funkcjonariuszy publicznych w różnych T B S-ach. Także jest to niezły interes dla wąskiej grupy osób. Mam, myślę, że to by wszystko nie wyszło na jaw, żeby nie krzywda, bo mało tego, okazuje się, że Sąd Rejonowy w Wałbrzychu, Sąd Okręgowy, jak W T B S wykazuje się aktem notarialnym z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, ani razu nie zażądali wyciągu z księgi wieczystej, bo w sumie to już nie jest ten W T B S, został zlikwidowany W T B S, został Wałbrzyski, został T B S Świebodzki, ale sprawa jak po kolei co do własności, zapisania, wniesienia aportem, jest to dowód na naruszenie prawa osób, które zamieszkiwały mieszkania lokatorów mieszkań zakładowych z Łukana. Bo nie wszyscy mieszkańcy, lokatorzy W T B S-u są w takiej samej sytuacji. Dochodziło do tego, że wyrzucano na podstawie wirtualnych długów przy pomocy firmy Kopczyc i teraz wiemy, dlaczego firma Kopczyc z Wrocławia jest zatrudniana, bo posługuje się nieprawdziwymi danymi. Mało tego, obciążani są biedni ludzie, niepełnosprawni, niewykształceni prawniczo, zaoczni, ale nawet jak szli na rozprawę, to, to nie mieli prawa do ochrony. W tej chwili przygotowujemy książkę, przygotowujemy film, są nagrywane wszystkie, wszystkie spotkania, bo, do tej, bo miało miejsce na przykład dwudziestego szóstego marca pierwszy raz na sesji Rady Miejskiej Gminy Wałbrzych zostaliśmy dopuszczeni, to znaczy ja miałam możliwość wypowiedzenia się i na tamten czas chcieliśmy Ugodowo, żeby szybko, żeby niektórzy, którzy mają po osiemdziesiąt dwa lata, chorzy, niepełnosprawni, doczekali jeszcze sprawiedliwości za życia, więc myśleliśmy, że wystarczy wspólnie dogadać się i ta sprawa konkretnie na wniosek o naprawienie szkód dotyczył siedemdziesięciu siedmiu rodzin, nie siedmiuset pięćdziesięciu sześciu rodzin. Ale buta, bezczelność, ignorancja i kpina władzy pana prezydenta Piotra Kruczkowskiego, pana wiceprezydenta Marka Małeckiego, przewodniczącej Komisji Rewizyjnej pani Renaty Wierzbickiej, przewodniczącej Rady Miejskiej Gminy Wałbrzych pani Agnieszki Kołacz-Leszczyńskiej, przewodniczącej komisji, przewodniczącego Komisji Regulaminowej pana Stefanosa Ewangelu, doprowadziła do tego, że jednak nie będziemy, nie spoczniemy, nie skończy się tylko na tym, że zostanie uregulowana szkoda tych siedemdziesięciu siedmiu rodzin. W tej chwili gromadzimy materiały, są przygotowywane materiały do złożenia doniesień do prokuratury, z tym, że musimy mieć to wszystko przygotowane, bo wiemy, jak pracuje prokuratura wałbrzyska, czy świdnicka, czy okręgowa, bo, bo może to pójść w drugą stronę. My złożymy doniesienie, a nam zarzucą, że obraliśmy, obraziliśmy tych, którzy w sumie są oszustami i złodziejami, tylko chowają się za przysięgą, czy to radnego miasta Wałbrzycha, czy prezydenta miasta Wałbrzycha. Okazuje się, że z T B S-em świebodzkim jest związany obecny zastępca burmistrza Świebodzic, Zbigniew Opaliński. Za, za tym kryją się znane nazwiska, także to wszystko będzie pokazywane w ulotkach, bo będziemy produkować ulotki, będziemy je rozdawać. W tej chwili niebawem chcemy zorganizować taki happening i z tymi informacjami, żeby dotrzeć do każdego. Dokumenty są gromadzone w co najmniej dziesięciu miejscach. Oprócz tej wiedzy, którą ja mam i pan Zbyszek Buchwalec, co najmniej trzydzieści rodzin ma wszystkie dokumenty. I nasze spotkania polegają na tym, że każdy ma wiedzę, także y, największym naszym osiągnięciem, myślę, że moim i, i w ogóle tej bardzo aktywnej grupy osób, jest to, że się przestali bać. Bo do tej pory bali się, bo nie mieli dokumentów i myśleli, że są sami. Poza tym te zeznania, które są prowadzone w Świdnicy, to polega to na tym, że ludzie, którzy byli niszczeni, szykanowani, od których wyłudzano pieniądze na podstawie aktów notarialnych nie dotyczących tego W T B S-u, których nachodzono przy pomocy koksztycu, Kiedy pan prezydent miasta Wałbrzycha Piotr Kruczkowski, ani pan poseł Henryk Gołębiewski nie reagowali na to, ani wojewoda wałbrzyski, ani marszałek Sejmiku Województwa Dolnośląskiego, ani radni Sejmiku Województwa Dolnośląskiego, żadny z radnych oprócz pana Ryszarda Nowaka, także ci ludzie byli zostawieni sami. Na dzień dzisiejszy nie jesteśmy już sami. My jako stowarzyszenie jesteśmy w Międzynarodowym Związku Lokatorów, który się już w tej chwili zarejestrował, gdzie chyba na czele będzie stał pan Piotr Ikonowicz. Także jesteśmy już zrzeszeni, zjednoczeni tak samo z Krakowem i dojdziemy do swojej prawdy. Chcemy tylko jednego, chcemy tylko tego, żeby pan prezydent miasta Wałbrzycha, radni miasta Wałbrzycha, wojewoda dolnośląski, marszałek Sejmiku Województwa Dolnośląskiego, radni Sejmiku, żeby po prostu przeczytali Konstytucję Rzeczypospolitej Polskiej, żeby przeczytali statuty na przykład gminy Wałbrzych, statut województwa dolnośląskiego, żeby przeczytali prawo, żeby przede wszystkim może dziesięć przykazań, a poza tym, żeby naprawdę przestali lekceważyć ludzi, czyli Polaków. Bo to, co, bo w sumie to pan Kruczkowski nie jest winien może temu, co się stało w tamtych latach, ale jest winien temu, że przysięgał, bo jest prezydentem. Jest winien temu, że nie podawał rzetelnej informacji, a wręcz wprowadzał Wałbrzyszan w błąd. Jest temu winien. A zaprzeczanie czemukolwiek, obrażanie się drugiego października dwa tysiące dziewiątego roku, jak, jako grupa lokatorów wysłaliśmy pisma do radnych, do prezydentów, do wiceprezydentów miasta Wałbrzycha i też do posła Gołębiewskiego, do, też do pani poseł Katarzyny Mrzygłockiej, żeby złożyli doniesienie, bo, bo wiemy, że najprawdopodobniej popełniono oszustwo. Otrzymaliśmy pismo od pani y, Agnieszki Kołacz-Leszczyńskiej, żebyśmy my jako zarząd stowarzyszenia mieli umiar w dobieraniu słów i żebyśmy nie szanowali radnych. To jest po prostu skandalem. I tego samego dnia drugiego października pan Marek Małecki poinformował,